Jesteśmy na wycieczce w Międzyzdrojach. Jesteśmy obecnie na plaży.
Która jest bardzo wąska.
No, w Świnoujściu jest lepsza, wypasiona, ta jest dupiasta. Jedynie co fajne mają molo, ale też dupiaste mamy fajniejsze.
U nas będzie fajniejszy za jakieś dwadzieścia lat.
No, jak my, nas już tam nie będzie.
No, bez...
Pusta plaża. Coś się tam buduje.
Ale fajne są te klify.
Nasza klasa.
Ja.
I ty. Aaaa! I ja.
To my tą plażą do domu idziemy?
Dobra, pewno mało mnie było widać, ale cóż. O, woda.
Ej, ale ta plaża jest brzydka.
Jakbyś zgadła. Woda, woda, woda.
Plaża jest
Pan i nasza pani. Nasz przewodnik, nasza nauczycielka. Z krzywym krokiem. Co nie, co nie, chodzi, nie umie chodzić na płaskim obuwiu.
krzywym krokiem.
Haha. Mogłaby robić na naszą uczennicę, szczególnie, że jest niższa ode mnie. O, dobra.
Sami.
Do wody wpadli.
Komórka.
Chwila konwersacji pomiędzy wieloma osobami z naszej klasy.
Szczególnie pomiędzy e, osobami płci męskiej.
Chłopakami. No tak. Chociaż moglibyśmy zabiegać tutaj o pewną poprawę.
Ej, no proszę Natalię!
Eee, wziąłeś i szalik.
Oh man.
<laughs>
Ej, no weź. No Uważaj.
Prawie wpadłem do wody.
Kasia powiedziała, że ona jest bardziej pedalską niż normalnie.
<laughs> Biały szaliczek, kurczę.
No Jowi, nie kameruj mnie.
Czemu? Sobocie pokameruję od tyłu. O, aż od przodu.
Yo, elo, elo, trzy, dwa, zero, tak.
Zero.
<laughs> Się nauczył jednej sekwencji, cały czas ją powtarza.
Elo, elo, trzy, dwa, trzy, dwa.
Pięć.
Zero. Adrian, czemu zabrałeś szalik dżentelmenie?
To jego.
<laughs> Taki gejowaty.
No właśnie, albo na cappuccino.
Na, na ciasteczko.
Umów się z Natalią na ciasteczko, a nie.
Bardzo chętnie. <laughs>
No dobra, dawaj. Dzisiaj o, o szesnastej. Ale ty stawiasz. O nie, to...
O, Lapsiuk. Lapsiuk, będziesz głównym bohaterem mojego filmu.
Ojejku, ja się cieszę. O, dzień dobry.
Dzień dobry. I Kaju.
Dzień dobry.
Kadża, przepraszam, ty jesteś Kadża.
Tak, dzień dobry.
Okej, jeszcze rzut.
Jada. Trochę tak.
Pa, pa. Aha, ktoś jeszcze chce.